Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co to jest tangens alfa i jak go policzyć. Zaczynamy od definicji. Znacie już sinusa i kosinusa, czas, żebyście poznali tangensa. Tangensa kąta ostrego. No to żeby to policzyć, będziemy potrzebować jakiegoś kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. Zaznaczmy sobie tutaj kąt alfa, tutaj bok długości A, tutaj B, tutaj jest beta, tutaj C. Możemy jeszcze podpisać wierzchołki A, B, C. Ok, i teraz zobaczcie na definicję, która jest wypisana na tablicy. Tangensem nazywamy stosunek długości przyprostokątnej, która leży naprzeciwko kąta alfa, czyli uwaga, piszemy tangens alfa równa się to, co naprzeciwko kąta alfa, czyli szukam to, co było naprzeciwko kąta alfa, czyli u mnie A, przez długość przyprostokątnej, która leży przy kącie alfa. A przy kącie alfa leży przyprostokątna tutaj u mnie nazwana literką B. Leży też C, ale C wiecie, że to jest przeciwprostokąta, bo ona leży naprzeciwko kąta prostego. A my tutaj mamy porównać, podzielić długości dwóch przyprostokątnych, tej, która leżała naprzeciwko kąta alfa, do drugiej przyprostokątnej. Jak to będzie wyglądało w praktyce? No to rysujemy. Pierwszy przykład. Tu jest kąt alfa, tak jak na naszym rysunku. I podpiszmy sobie długości przyprostokątnych. Niech to będzie 10 i 11. No dobrze. I mamy policzyć tangens kąta alfa. To pierwsze namierzam kąt alfa. To namierzę go kolorem niebieskim. Kąt alfa znajduje się tutaj. I teraz tangens alfa równa się to, co naprzeciwko kąta alfa, czyli szukam to, co leżało naprzeciwko kąta alfa, czyli dziesiątka, przez druga przyprostokątna, czyli przez 11. Ok, proste. To idziemy do trochę trudniejszego przykładu. Już od razu Wam wszystkiego nie podam. Po pierwsze, przekręcę trochę ten trójkąt prostokątny. Mamy tutaj trójkąt prostokątny. Alfa zrobię tutaj. I niech tutaj będzie 1, a tutaj 7. I teraz mam znaleźć tangens alfa. No dobra, no to zaczynam tak jak wcześniej, że tangens alfa równa się to, co leży naprzeciwko kąta ostrego alfa. No to teraz tak, patrzę, tutaj jest kąt alfa. Co leży naprzeciwko tego kąta? No jakaś przyprostokątna długości x. I to x musimy policzyć. Z czego policzymy x? No z twierdzenia Pitagorasa. Zastosujmy twierdzenie Pitagorasa w tym trójkącie prostokątnym. To będzie 1 do kwadratu plus x do kwadratu równa się 7 do potęgi drugiej. Czyli x kwadrat równa się 48. X to będzie pierwiastek z 48. Mogę wyłączyć, to zrobić 16 razy 3, czwórka przed pierwiastek, czyli będzie 4 pierwiastki z 3. Czyli x to jest 4 pierwiastki z 3. Wracam do mojego tangensa, czyli to, co naprzeciwko kąta, czyli 4 pierwiastki z 3, przez długość przyprostokątnej, która była przy kącie alfa. Która to przyprostokątna leży przy kącie alfa? To jest nasza przyprostokątna, która leży przy kącie alfa, czyli muszę tutaj podzielić przez 1, czyli tangens tego kąta to jest 4 pierwiastki z 3. Czyli zrobiliśmy taki przypadek, że nie mieliśmy jednej przyprostokątnej, musieliśmy ją policzyć. Świetnie, to teraz policzmy tangens 45 stopni. To 45 stopni znajdziemy w trójkącie prostokątnym, tutaj. No ale to będzie taki szczególny trójkąt prostokątny, który drugi kąt także ma 45 stopni, czyli jest on równoramienny. Czyli jeśli tutaj jest A, to tutaj też jest A, a wiecie, że to jest połówka w kwadracie, tutaj jest A pierwiastki z 2, ale tego nie będziemy akurat potrzebować. Dlaczego? Bo chcemy policzyć tangens 45 stopni. No to lecimy. Tangens 45 stopni. Namierzam 45 stopni, na przykład tutaj. To, co leży naprzeciwko tego kąta, to jest A, czyli A. Wzięłam tą przyprostokątną, która leżała naprzeciwko kąta 45 stopni. Do drugiej przyprostokątnej, czyli tej, która leżała przy moim kącie 45 stopni, czyli tutaj też długość A, czyli dzielę to przez A. A przez A to jest 1. I zapamiętujemy, że tangens 45 stopni to jest 1. To teraz zobaczmy, jaki byłby tangens 60 stopni. Gdzie znaleźć 60 stopni? To już wiecie, że to będzie połówka w trójkącie równobocznym. To narysujmy trójkąt równoboczny. On ma boki długości A. Tutaj było 60 stopni, tak jak tutaj i tam na górze. Rysujemy wysokość. Pamiętamy, że ta wysokość podzieliła nam długość tej podstawy na dwa odcinki równej długości, czyli tutaj mamy A przez 2 i tutaj też mamy A przez 2. I ja chciałabym, żebyśmy teraz policzyli tangens 60 stopni. Namierzam 60 stopni. To jest tutaj. I piszemy tangens 60 stopni równa się. I teraz z naszej definicji mam znaleźć przyprostokątną, która leży naprzeciwko naszego kąta, czyli to będzie H przez przyprostokątną, która leży przy naszym kącie, to jest A przez 2. Ok, ale mam trochę za dużo literek. To teraz trzeba przypomnieć sobie z podstawówki wzór na wysokość w trójkącie równobocznym. To było H równa się A pierwiastki z 3 przez 2. I teraz zamiast literki H mogę wstawić A pierwiastki z 3 przez 2. I jeszcze to podzielę przez A przez 2. To mi się tak fajnie poskraca, że zostanie sam pierwiastek z 3. Czyli ten tangens jest równy pierwiastek z 3. Zapamiętujemy, że tangens 60 stopni to jest pierwiastek z 3. Tak nam wyszło z naszych obliczeń. Ok, podsumowując ten odcinek, chciałam, żebyście po pierwsze poznali definicję tangensa, zobaczyli, jak się go liczy i żebyśmy policzyli sobie tangensa dla 45 i dla 60 stopni. Co możemy zrobić z tych trójkątów specjalnych? Jeden to jest połówka w kwadracie i to jest trójkąt równoboczny, Nie, nie równoboczny. Trójkąt prostokątny równoramienny. A w równobocznym znowu liczymy tangens 60 stopni. I moglibyśmy też policzyć, jako zadanie domowe może Wam zadam, policzcie sobie, jaki byłby tangens kąta 30 stopni, bo będzie nam to potrzebne, żeby później robić zadania, gdzie będziemy mieć sinusa, kosinusa, tangensa, kotangensa dla 30, 45 i 60 stopni. Po tym odcinku najważniejsze jest, żebyście, jak zobaczycie jakiś trójkąt prostokątny, to żebyście wiedzieli, że tangens jakiegoś kąta ostrego to jest stosunek długości przyprostokątnej. Bierzecie najpierw tą, która leży naprzeciwko kąta i dzielicie przez długość przyprostokątnej, która leży przy tym kącie ostrym alfa. Powodzenia w zadankach!